Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj temacik zapowiadany a propos wszystkich przepowiedni Nostradamusowych, Królowej Saby tak zwanej, choć inaczej się nazywała, Makeda, Makedowe i potem te wszystkie inne, kolejnych tych przepowiadaczy, tam ja w sumie nie pamiętam, ale tam ta Baba Wanga, ojciec Klimuszko i wielu, bardzo wielu takich przepowiadaczy przyszłości.
Makeda.
Dlaczego wspominam właśnie, bo to tak jakby się zaczęło właśnie od Makedy, która ona zaczęła te przepowiednie, które częściowo się już posprawdzały, jakby wyemanowała te przepowiednie, jakiś to był taki ciąg. Potem ci kolejni, na przykład Nostradamus, też wchodzili
Ten zakres.
w ten sam zakres. I czy one się muszą dalej sprawdzać? No niekoniecznie. To one właśnie wszystko było tak jakby zainicjowane specjalnie, żeby pewne rzeczy się stało. Czyli kilka tysięcy lat temu zostało to jakby wymyślone,
Znaczy raczej podane.
podane i wpuszczone w przestrzeń, żeby kolejni wzmacniali to, mówiąc o tym. A teraz ty.
No teraz ja, tak?
Czas na eksperta.
To może zacznę od tego, że oczywiście jesteśmy w bardzo specyficznym czasie, tak już będę powtarzać. I tutaj jest bardzo dużo rzeczy możliwych. Oczywiście wszystkie przepowiednie, wszyscy przepowiadacze przyszłości, ci ogólni, ci, którzy nakreślili praktycznie losy i wizję świata na bardzo, bardzo długo. Będziemy o tym, będę o tym teraz mówić, będziemy mówić. Jeżeli chodzi o, może zacznę od takiej rzeczy, że ludzkość została stworzona. Również cała jej przyszłość też została napisana. Wszystkie prawa, obowiązki zostały napisane i podane ludzkości, bo człowieka zrobiono. Więc jeżeli człowieka zrobiono, trzeba było nim zarządzać. Więc dano na przykład w pewnym momencie tak zwane święte księgi, Pismo Święte i różnego rodzaju inne rzeczy.
I tutaj oczywiście ktoś powie, no, że w Piśmie Świętym to jest wszystko takie prawdziwe, że to, że tamto, że napisane. No bo jest prawdziwe, oczywiście ja się tutaj z tym zgadzam. Jest to bardzo, bardzo prawdziwe, ponieważ jest to wszystko napisane z wiedzą tak zwanego Boga z Oriona, który nam, ludzkości mówił, co mają robić, jak mają się zachowywać, co mają czynić i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to prawdziwe. Jeżeli mówimy tutaj o wizjonerce Sabie, no ona jest tak jakby znana bardziej pod Królowa Saba, Makeda. Ona została poinformowana, zresztą miała jakby pewnego rodzaju połączenie z istotami, które zawiadywały ziemią i też dostała tutaj jakby narzędzie do podania ludzkości i też zarządzania. Tutaj było jakby dużo kombinacji to, takiej właśnie energetycznej, żeby wykorzystać tą energetykę. Już nie będę tutaj analizować samej jakby istoty Makedy, co była uplątana, z czym to się wiązało i dlaczego musiała na przykład podać takie wersje na bardzo, bardzo długi czas. Dostała te informacje dość szczegółowe, gdzie one się też potwierdzały i też w tej chwili na świecie jest i też to likwiduje, żeby dać inny obraz jakby ludzkości, czyli poinformować, że nie należy iść tą drogą, bo to nie jest dobre, bo to po prostu było niszczące. Generalnie było i jest jeszcze nadal, jeżeli ktoś w to wierzy. Następni wizjonerzy podpinali się pod tą samą częstotliwość. To są tylko kalki, które ściągają pewnego rodzaju informacje. Czyli mamy częstotliwość niszczenia, wojen i tak dalej. I następni po prostu powtarzają to samo.
Tak, i co ciekawe, właśnie na nich jakby się zwraca dużą uwagę, właśnie na tych wizjonerów, którzy tak jakby, oni tak jakby biorą takiego haka, podpinają się pod to i czytają to samo mniej więcej. I oni są jakby najbardziej też znani.
No są znani, bo co przyciąga ludzkość? No katastrofa, wojna i to, co się sprawdzi. No i więc jak się to sprawdzi, no to jak przepowie na przykład jeden z drugim, że będzie jakaś tam wojna, no to ona będzie po prostu, bo jest to podpięte pod...
Tak. A tak jak w poprzednich odcinkach mówiliśmy, żeby nie zawieszać się na tych wojnach, bo tam pójdziecie i będziecie to mieli, bo się to wszystko rozdziela. A czemu te przepowiednie zostały tak zrobione? Bo to raczej przez tych negatywnych zostały zrobione po to, żeby jak największa ilość ludzkości poszła właśnie w tą stronę, żeby nie przeszli, żeby się nie wyzwolili, bo im nie zależy, bo jak wyzwolą się, no to już oni nie będą mieli nad nimi kontroli i całych tych swoich zysków, nie?
No tak.
Więc sobie już to tam tysiące lat temu przygotowali. To jak ktoś ma jakąś hodowlę, czy jakieś coś tam buduje, to sobie tam projektuje. Tu zrobimy to, tu tak, żeby to poszło tak i tak. I to jest wszystko tak robione, bo to często są jakieś istoty, które żyją wiele tysięcy lat w przestrzeni na przykład, albo mają umysł zbiorowy, który jakby kontynuuje wszystko
Tak.
po kolei, nie?
Także to nie jest żadna jakaś wielka rzecz, że to się sprawdza, ponieważ to po prostu było napisane, bo to był scenariusz. To był scenariusz na ziemię.
Tak.
To trzeba sobie po prostu...
Więc nie była to widzenie przyszłości, tylko po prostu zapisanie scenariusza, który jest jakby powtarzany przez następnych.
Tylko plan. No i tutaj mamy jakby rozwiązanie całej tej zagadki i też odpowiedź na pytania wasze, bo często zadajecie takie pytania, czy tam Klimuszko, czy jakaś tam inna osoba jest wizyjna i ona tutaj przepowiedziała to i to się na pewno sprawdziło.
Tak. Tak. I widzenie przyszłości nigdy nie jest na 100%, bo po prostu jest wiele możliwych jakby jak to? Dróg.
To znaczy, ja uważam, że jeżeli na przykład ktoś chce widzieć przyszłość swoją, wiedzieć, to ty masz wolność, ty możesz wykreować to. Ty nie musisz na przykład pytać, co będzie na przykład za tydzień, czy tam za rok i jak to będzie. Ja się bardzo bronię przed tym, żeby komukolwiek mówić, jak to będzie, bo ja jestem wtedy jego kreatorem. Ja mogę powiedzieć, jak wpłynie na przykład dana osoba na ciebie i czy to będzie dobre. Ale ja ci też wykreuję to, prawda? No bo to inaczej nie da się inaczej tego zrobić. Z jednej strony właśnie wizjonerzy, wszyscy przepowiadacze przyszłości, tej negatywnej, kreują bardzo dużej masie ludzi rzeczywistość, którą no prawdopodobnie nikt nie chce, ale każdy lubi, jak się spełni to najgorsze. Jakoś tam gdzieś podświadomie, no bo to najłatwiej jest zrobić. Więc dlatego też jak osoba Ma wiele możliwości. Czasami na przykład z duszy, jakby z powodu duszy, ty musisz pewne rzeczy chcieć przeżyć, ale możesz na przykład zmienić zdanie, no bo ty jesteś duszą, tak? Więc tutaj też możesz bardzo dużo rzeczy wykreować sobie.
Tak, też pewne osoby z internetu jakby też idą w tą stronę, na przykład Paul Lechicki też tak straszy.
To jest najważniejsze.
To jest z jednej strony dobre, bo nikt z takich zwykłych ludzi nie ruszy tyłkiem, żeby coś zrobić, bo po prostu dopiero jak się boi, to wtedy coś zrobi. No i wtedy jak tak postraszy, to się bardzo duża ilość energii wyzwala. No ale jednak to idzie w taką stronę niekoniecznie fajną, nie?
No, kilka osób właśnie idzie w tą stronę niefajną, czyli oczekujemy resetów, zalania ziem, wojen i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem dlaczego. Dlaczego wszyscy akurat w tą stronę idą lub chcą, na przykład ci tacy, którzy są już świadomi, ulegli po prostu tej wizji. Bardzo też jest dużo...
A to jest wszystko po prostu powtarzane ciągle. Ja to pamiętam już od co najmniej 10-15 lat ciągle ktoś powtarza, że będzie wojna, popatrzcie, tu się zbroją, tutaj to, tu ciągle coś się dzieje, tu będzie wojna, będzie wojna, to na pewno, jak nie teraz, to później i po prostu w różnych miejscach cały czas ci i pewni ludzie powtarzają, powtarzają takie coś i po prostu ci ludzie się tak nakręcają i oni są już pewni, że coś będzie, bo to kurde już ciągle powtarzają, no to jak tak powtarzają, no to musi to być, nie? Zauważcie, że też tam w latach, kiedy to była ta zimna wojna, to samo było, to nakręcanie po prostu było, oni się między sobą nakręcali, że kurde, że jest źle i w ogóle, chociaż to było sztucznie w pewien sposób zrobione, ale też ci ludzie po prostu wiedzieli, że jest niedobrze, że jest po prostu zaraz będzie wojna. I teraz też tak się powtarza, to powtarza i wszyscy to powtarzają już w tych wizyjnych rzeczach i gdzieś tam w telewizji, w jakichś kanałach, to się tak... A świat jaki jest? Po prostu żyjemy sobie w Polsce, w sumie materialnie mamy lepiej, pewne rzeczy mamy, mamy internet, mamy jakieś udogodnienia i tak dalej. Jest w miarę spokojnie. Gdzieś tam są jacyś ludzie, czy jacyś źli Arabowie, czy jakich tam nazywa muzułmanie, gdzieś tam w tej Europie Zachodniej. Ale tak w sumie to co tam jacyś Ukraińcy poprzyjeżdżali, pracują, wykonują te najgorsze prace. No, nie, tak naprawdę w rzeczywistości niekoniecznie się jest o co za...
Do czego zaczepić?
Tak, że co, kto miałby... Będziemy się nagle bić z Rosją, kurde, czy co, my sami.
Ja nie wiem, no też jest właśnie coś takiego, że wyjdź, może zobacz, jak to wygląda i dopiero wtedy zacznij coś myśleć, nie?
Z Białorusią. No. A tak naprawdę nikt nie chce wojny, tylko wszyscy to nakręcają. <laughs> Się boisz się i nakręcasz to, bo ciągle myślisz o tym i szukasz i mówisz, o będzie wojna, będzie wojna, o Jezu.
Albo spadnie coś tam, spadnie coś z nieba i nas zabije, nie?
Tylko nie Jezu. No. Albo schowajmy się w skronie, kurwa, na pewno przyleci, nie?
To, no i to jest...
Lepiej się chować, niż kurwa dać się, kurde, roztrzaskać, nie?
<laughs>
A dużo lepiej być w odwadze, w sile, iść i robić to, co robić, a jak przyjdzie, to przyjdzie i tyle, nie? Bo co to da żyć w lęku całe życie? Lepiej żyć pełną parą i nawet zginąć, ale przynajmniej żyć jako wolny człowiek, a nie jako tchórz.
No, to też prawda.
Chcesz być tchórzem? Żyć jak tchórz, się chować.
I teraz tutaj jeszcze zaznaczę, że właśnie jeżeli wyemanowana jest duża ilość energii negatywnej, to ona czasami przewyższa ten poziom. To też to trzeba patrzeć na wiele, wiele poziomów. Jeżeli to przekroczy, no to wtedy się kumulacja jakby tej energii negatywnej przechyla na tą stronę, no i mamy daną sytuację odhaczoną, że znowu się zdarzyło coś takiego i takiego. I dlatego tutaj w momencie, kiedy może wrócę do początku, że mamy ten czas, w którym mamy dostęp do też prawdy, czyli poschodziły też te energetyki, żeby też ujawnić, że to jest po prostu nieprawda, że to nie idziemy w tą stronę, że po prostu wszystko było napisane, wszystko było dostosowane i powtarzalne i tak, żeby potem ludzkość uwierzyła, że dana sytuacja nastąpiła i że te przepowiednie się sprawdzają.
Tak, też opieranie się na wszystkich starych pismach różnych, na Wedach, na Starym Testamencie, na innych też jest zwodnicze, bo to wszystko zostało napisane dla ludzi, żeby coś wiedzieli i gdzieś podążali. Więc jeżeli ktoś się opiera na starych pismach, na historii jakiejś, na tym wszystkim i sobie to składa do kupy, no to niekoniecznie będzie to prawdziwe, a dosyć sporo jest takich osób.
No dużo ludzie czytają, czytają, wyciągają wnioski.
I jakieś głupoty straszne z tego wychodzą, nie?
Ja w ogóle powiem, nie czytajcie. Znaczy ja nie czytam, bo nie mam takiej potrzeby. No czasami wezmę książkę, żeby coś tam zobaczyć, ale ja naprawdę nie czytam książek. Właściwie chyba nigdy nie czytałam książek w tym życiu. I po prostu No tam...
Bo ty jesteś jak księga.
Tak, oczywiście, jestem jak księga. Ja po prostu mam otwarty kanał i wszystko biorę ze źródła i wiem najlepiej. To tak mi się przynajmniej wydaje, nie? No, ale już poważnie, naprawdę książki są, większość tych książek historycznych, czy takich starych też pism, one są dane człowiekowi. Człowiek jest produktem stworzonym, żeby zarządzać. Tutaj trzeba sobie to jasno powiedzieć i dlatego zostały dane święte księgi. Jeżeli chcesz prawdziwej wiedzy, to musisz być podłączony do źródła, mieć przepływ informacji i wtedy oczywiście możesz wiedzieć to, co wiesz, ale musisz to wszystko przesortować przez tą swoją świadomość, czy to jest rzeczywiście prawda, prawda. I ja naprawdę nie chcę się wypowiadać. Na przykład dzisiaj zawołałeś mnie, żebym się zatrzymała na dwóch punktach jakiegoś tam filmiku pana, który gadał o dwóch aspektach i to było coś takiego jak czy Żydzi mają duszę i też no generalnie ciekawe pytanie, tam odpowiedzieliśmy na to pytanie i też było o Arabach i o Murzynach, czy to są ludzie. No,
Tak, a właśnie, jeżeli chcecie więcej jakichś, bo myślę, że pod filmikami odpowiadamy, ale też warto być w grupie i tam czasami też odpowiadamy na jakieś ciekawe pytania, jeżeli mamy czas, nie? I ten.
no i ja jeszcze
I też właśnie, bo w tych komentarzach troszeczkę mniej będziemy jednak pewnych rzeczy tam odpowiadać, na przykład nie będziemy odpowiadać już więcej na pytania, kim jest dana osoba w energii i co ona robi i tak dalej, że nie będziemy już takich rzeczy robić, bo to tak gdzieś tam nagrywa, albo gdzieś jest w przestrzeni, bo nie do końca jest to takie korzystne dla nas na przykład, tak ciągle krytykować i
taka osoba, która nagrywa gdzieś, czy coś takiego. Jeżeli ktoś nagrywa i słuchacie tego, to sobie sami po prostu odpowiedzcie na pytania. Ja uważam, że ja nie muszę jakby brać w tym udziału już. Dla mnie, ja już się naodpowiadałam na dużo, robiłam dużo jakby ocen takich osób. Wydaje mi się, że to już chyba nie ma sensu i każdy widzi, co jest to za osoba i tyle. Jeżeli zaistniała w przestrzeni, a trafiłeś na nią, no to z jakiegoś powodu trafiłeś i tyle.
tak, a jeżeli ktoś jest bardzo ciekawy, że chce się dowiedzieć, kim ktoś jest i co on robi i tak dalej, może się zapisać na sesję do alchemii i alchemia mu odpowie.
Na przykład.
Ale takie publiczne mówienie o ludziach to nie jest za dobre.
I jeszcze tylko wtrącę tutaj jeszcze do tego, czy Murzyni i Arabowie są ludźmi. Co mnie trochę zdziwiło, oczywiście, że są ludźmi. Wszyscy na tej ziemi, którzy się urodzili jakby z matki, są ludźmi. Czy to jest Murzyn, czy to jest Arab, czy Cygan, bez względu na wszystko są to ludzie. I trochę mnie to właśnie zdziwiło, bo ten cały filmik zawierał bardzo dużo szczegółowych informacji pozbieranych ze starych pism. Błędnie zinterpretowanych, ponieważ, znaczy błędnie, źle do tego po prostu ta osoba podeszła lub jakoś nie zauważyła, że na przykład wśród Arabów jest bardzo dużo wysokich energii, tak samo jak wśród Murzynów czy tam czarnoskórych mieszkańców tej ziemi. To naprawdę jest dość dużo komplikacji i nie możemy generalizować.
I też tam było, czy mają duszę w ogóle.
Akurat Żydzi mają, czy mają duszę Żydzi. I tutaj należałoby zanalizować jakby najpierw wejście w pierwowzór tak jakby stworzenia świata ludzi, i skąd się ludzie, czyli Słowianie wzięli, bo mamy teraz fazę wszyscy na tych Słowian, że oni tacy są wspaniali, że przybyli, że tylko są oni jedynymi prawdziwymi ludźmi, co też nie do końca jest tak. I bardzo dużo różnych rzeczy tam się pojawia. Nie chce mi się na ten temat wypowiadać nawet. Chodzi o to, że my wszyscy na Ziemi jesteśmy ludźmi. Jeżeli ktoś ma na przykład duszę zbiorową podłączoną do egregora, na przykład duszy zbiorowej, a są takie istoty i my na przykład znamy też takie osoby, co też im nie ujmuje na przykład w całej...
Tak, to tak jak pszczoły są, wszyscy lubią pszczoły, lubią miód i tak dalej i się nie ujmuje im, że mają umysł tak jakby zbiorowy, bo tam jakby...
No właśnie. Tylko wykonują swoją pracę, robią ten miód i tyle.
Tak.
Czy się wzniosą w dalszym rozwoju, będą na przykład mieli tą osobną duszę, nie wiadomo. Dla mnie jest najważniejsze to, że ta istota idzie w rozwoju, że ona na przykład nie czyni źle.
Natomiast jej energetyka lub na przykład dana postać taka zejściowa jest tutaj dla niej najważniejsza i tyle.
Tak, i przy umysłach zbiorowych, co też się zdarza i na Ziemi, i wśród ludzi, ważne jest, jaki jest ich główny jakby, skąd pochodzi ich umysł, bo przeważnie jest jakby główna, nie wiem, istota, która jest jakby zarządzająca nimi i jaki ona ma potencjał i w którą stronę ona idzie, nie?
Zarządzająca.
Bo będą i negatywne, i pozytywne takie istoty.
To prawda. No, ale tu potem wchodzimy też w hierarchię, w różnego rodzaju jakby pływy wszechświata. Tutaj naprawdę jest to bardzo, bardzo mocno skomplikowane i skonstruowane.
To tak, to jest też bardzo ciekawe, bo będąc indywidualną jednostką, to jakby się sobą zarządza, ale ma to swoje minusy i plusy. A przy takim zbiorowym umyśle to też jest ciekawe, bo te istoty tak jakby mają pewien rodzaj relaksu, <laughs> bo oni mają jakąś robotę do zrobienia, tak jak pszczoły na przykład, podam taki przykład pszczół, że one po prostu latają i wracają i są w tym jakby się spełniają, nie? To jest ich robota i one to robią doskonale i tyle, nie?
Tak. No tutaj jakby to jest bardzo ważne.
Też dostają, mogą dostawać dużo jakichś takich zasilania, jakiejś wiedzy na przykład właśnie od tej głównej istoty.
To prawda. Ci w zbiorowym takim umyśle, te osoby, które teraz są na przykład na Ziemi, one mają bardzo dużo wiedzy. W porównaniu na przykład z tak zwanymi, powiedzmy, Słowianami, pseudosłowianami, którzy powinni mieć nie wiadomo jaką moc, wiedzę i tak dalej. Okazuje się, że to wcale nie jest tak. Że jesteśmy bardzo mocno też ograniczani, przez to właśnie, że znaczy większość ludzi została ograniczona przez właśnie takie nie możemy się porównywać po prostu co do na przykład niektórych istot.
Tak. Trzeba też wziąć pod uwagę, że na przykład Słowianie czy inne rasy, to jest wszystko bardzo pomieszane już, nie? Że to już, że tu bardzo ciężko jest o czystość krwi jakiejś w jakiejś dziedzinie, w jakiejś rasie.
Prawdziwych Słowian to nie wiem.
Że to jest wszystko pomieszane. Ja jeszcze chciałem powiedzieć, tam wrócić do kilku wątków wcześniej o tym bycie tej takiej o Żeby być w tej swojej odwadze i żeby być to, co tam Lechicki robi, że na przykład to, co robi on, jest jak właśnie dobre, jakby porusza ludzi, ale może ten kierunek niekoniecznie jest, ale te pewne aspekty, które on tam porusza, są dobre właśnie, żeby działać, się wzmacniać i coś robić, żeby coś robić pozytywnego w dobrą stronę, nie?
Mhm.
Choćby ze swoim życiem, z kimś i wtedy można coś zadziałać na też globalną skalę.
Tak, czyli jak jest powiedzmy negatywne, to weź sobie z drugiej strony pozytywne ewentualnie, czyli albo optymalne i tyle. Już nie sil się na to pozytywne, bo to czasami jest gorszy kanał niż to negatywne, ale po prostu bardziej optymalne i tyle. No naprawdę tutaj jest... Kasujemy wszystko, co zostało powiedziane w przepowiedniach. Generalnie. Zero. Nie ma sensu.
Tak, wykasujcie to, jak kiedykolwiek słuchacie tych przepowiedni albo gdzieś tam, to się tym nie jarajcie i to wykreślcie, bo po prostu są ludzie i jak coś tam, o, przepowiednia tego, a co ten powie? I ja, o, i tam i możecie też poczuć taką energię przy tym zawsze, tam Nostradamus coś tam powiedział i ktoś o tym mówi, interpretuje i to jest taka, tak to takie, ma to swoją ciężkość w ogóle.
No to tak. Taki ciężar
Kasujemy to! To ciężkie, to topimy na dno i
gatunkowy ciężar, tak. Nie, to nie możemy tego utopić, tylko to trzeba wyzerować.
wyzerować, dobrze.
To nie jest takie proste. Nie możemy zostawiać tego ładunku, bo to też jest pewnego rodzaju rozlanie się tej rzeczywistości jakby przez to te pisma, czyli to jest zerowanie i transformacja, transmutacja. Nie możemy tego zostawić.
Czyli wziąć tą energię,
Nic nie utopimy.
z tego i przerzucić na te bardziej pozytywne, możliwe scenariusze.
Tak. Że nie, to nas nie interesuje w ogóle.
Tak.
Jesteśmy w kreskówce, robimy co chcemy, na wesoło, bardziej co to.
Tak, my jesteśmy dosyć kreskówkowi, mamy nowe ubranka, się cieszymy po świętach.
Tak, mamy nowe ubrania.
I może już skończymy?
<laughs> Po świętach, ty!
No już dużo po świętach, ale no w tych tak zwanych świętach. Po nowym roku. W nowym roku.
Boże. W nowym odcinku czasowym. A nie wiesz tak naprawdę, jaki mamy rok tak w ogóle.
No.
No, to już pomijając wszystko, że mamy jakiś tam 2020 teoretycznie.
Zależy odkąd licząc czas na przykład.
Tak.
A nawet jeżeli licząc czas odkądś tam, czy to faktycznie tyle tych lat było, ile było.
Buddyści mają inną skalę. W Bonie mają jeszcze więcej lat.
A my tu mamy w ogóle.
No. Więc są...
No i po tak zwanych dniu prezentów 24 grudnia mamy nowe ubrania.
Tak.
No.
To w tym odcinku chyba dosyć dużo poruszyliśmy wątków. Trochę nie miało być tego tyle, ale myślę, że będziecie zadowoleni. <laughs> Bo z tych wszystkich wątków czasami można by było całe odcinki kręcić.
Ja też mam taką nadzieję. Ale nam po pierwsze się trudno zebrać, usiąść.
Tak.
I w ogóle to był jakiś cud, że w ogóle się nam udało, a myśmy mieli tak ciężko dzisiaj, żeby usiąść tutaj w ogóle, zorganizować, że ubrać się, no i jeszcze mówić do tej kamery, to już w ogóle.
Że nam się udało. Oj, oj. Tak.
No, ale zmieniliśmy wersję rzeczywistości na nagrywanie, a może następne odcinki będą na łonie natury wśród śniegu.
No nie wiem.
A ja wiem.
No cześć.
Bym ognisko zrobiła.
Pożegnaj się ładnie.
Do widzenia.
Cześć.
Do widzenia. Dziękuję.